Nocą umówioną, nocą ociemniałą, przyszło do mnie ciszkiem to przychętne ciało. Przyszło potajemnie w cudnej bezżałobie. Było mu na imię tak samo jak tobie. Zajrzało po drodze w przyszłości w zwierciadło. Na pościeli zimnej obok się pokładło. Dla mnie się pokładło, bym je mógł całować i znużyć, i zużyć, i nie pożałować. Gnęło mi do piersi ofiarnie pachnące, domyślnie bezwstydne i posłuszniejące. W ciemnościach, w radościach, na granicy łkania mdlało od nadmiaru niedoumierania. I nic w nim nie było prócz czaru i grzechu, prócz bezwiednej woni wiednego pośpiechu. I prócz tego dreszczu, co ginie w krwi szumie, a bez niego ciało ciała nie rozumie.